Głos zabierze pan poseł Roman Fritz, klub, klub Konfederacja.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, to jest kolejna regulacja, której celem wcale nie jest ułatwienie życia dla osób niepełnosprawnych, tylko nakładanie kar administracyjnych dla, dla tych firm, które się nie podporządkują unijnemu dyktatowi. Jest to de facto ustawa o charakterze administracyjno-penalizacyjnym. Metodą normalnego i dobrego społecznego, społeczno-gospodarczego życia dla wszystkich stają się typowo komunizujące przepisy unijne, wymuszanie i eliminacja wolnego rynku. Zgodnie z projektem ustawy system nadzoru rynku w zakresie spełniania wymagań dostępności produktów i usług tworzą prezes zarządu P F R O N, prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej, wojewódzcy inspektorzy transportu drogowego, prezes Urzędu Transportu Kolejowego, prezes Urzędu Lotnictwa Cywilnego, dyrektorzy urzędów morskich wskazani przez ministra do właściwego do spraw żeglugi śródlądowej, kierownicy jednostek organizacyjnych podległych temu ministrowi lub przez niego nadzorowanych, rzecznik finansowy, minister właściwy do spraw informatyzacji, organy celne. No szkoda, szkoda, szkoda słów. Podkreśla monstrualną rolę prezesa Zarządu Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w kontekście działalności tysięcy polskich firm i milionów ludzi. Chociażby rozdział piąty ustawy. Prezes zarządu P F R O N monitoruje, sprawuje nadzór, współpracuje z organami nadzoru, monitoruje, dokonuje oceny, podaje do publicznej wiadomości, sporządza sprawozdanie, inicjuje, organizuje, rozpatruje, przekazuje, kontroluje, opracowuje strategię. Ta ustawa jest przepełniona kwestiami kontroli, sprawozdań, protokołów, analiz, nadzoru, badań, sprawdzeń, oględzin, wymagań, obowiązków, żądań, nakazów, zakazów, decyzji, postępowań i opłat. Artykuł od czterdziestego czwartego do siedemdziesiątego drugiego. Prawda jak miło, ale najpiękniejsze rzeczy znajdują się w rozdziale szóstym pod tytułem Administracyjne kary pieniężne. I tam sobie państwo doczytacie, co tam, za czym chcecie głosować. Co to oznacza, Wysoki Sejmie? Utworzono ponadto Fundusz Dostępności i tam trzeba płacić te gigantyczne kary za niedostosowanie się. To jest, innymi słowy, ustawa, jest to metoda, metoda kija, ale bez marchewki.
Dziękuję, panie pośle.
To jest kolejny mocny akt unijny sprzeciwiający się podstawowej, uniwersalnej wartości, jaką jest wolność.
Dziękuję, panie pośle.
Ale ostatnie zdanie, pani marszałek. Moi drodzy, kto to sfinansuje? Oczywiście wy, polscy podatnicy, Konfederacja.
Szczęść Boże, rodacy, i ratuj się kto może, kiedy rządy kolejne pomnażają liczbę resortów i wydłużają linię koryta, o dostęp do którego walczą zwalczające się plemiona PiS, P O. Aktualny rząd idzie jednak na rekord i Zwiększa liczbę resortów, nie zwiększając wydajności w rozwiązywaniu Polaków, problemów, przed którymi stoi państwo polskie. Pytanie do rządu, dlaczego wpisujecie do tej ustawy powinność, obowiązek sprawozdawczości względem eurokołchozu, względem Komisji Europejskiej? Ja rozumiem, że w ramach umów międzynarodowych możemy przedstawiać rozmaite informacje i możemy prezentować rozmaite dane, ale jeżeli wpisujecie do ustawy taki obowiązek, to znaczy, że wyprowadziliście szczyt hierarchii władzy w Polsce do Brukseli. I my to wiemy z waszej praktyki i to nas nie dziwi. Dziwi jednak, i stąd pytanie, ostentacja w tym uznawaniu zwierzchności Rady Komisarzy Ludowych Eurokołchozowych nad rządem Rzeczypospolitej Polskiej. Czy to jest konstytucyjne, panie ministrze? Dziękuję.
Zapraszam poseł Marek Jakubiak, Koło Parlamentarne Kukiz piętnaście.
Pani Marszałek, e, Szanowni Państwo, mówimy o bardzo delikatnym aspekcie życia Rzeczypospolitej. Mówimy o działalności służb, mówimy o wpływach innych służb na nasze życie. I powstał pomysł w kadencji dziewiątej, że najpierw składająca się z polityków. Założenie było takie, że wszystkie frakcje w parlamencie będą brały udział w tej komisji. To nie zostało zaakceptowane. W związku z tym zamieniono to na naukowców, profesorów, którzy zajmują się historią Rzeczypospolitej na co dzień. To też nie, nie znalazło w Polsce uznania i chcę Państwu powiedzieć, że mam wrażenie, że wiem dlaczego. Dlatego, że po dziewięćdziesiątym roku, roku w Polsce pozostało około trzydziestu dwóch tysięcy agentów wpływu rosyjskich, którzy do tej pory sobie funkcjonują i nikt, proszę Państwa, zdaje się, że nie wie, kto to jest i jak ich w ogóle zdefiniować. Natomiast co do stanowiska Kukiz piętnaście w tej sprawie, proszę Państwa, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego nie powinna zajmować się tylko i wyłącznie wyciąganiem ludzi z łóżek albo wyłamywania szaf czy drzwi, tylko powinna zajmować się bezpieczeństwem zewnętrznym Polski. Powinno się, kontrwywiad powinien zajmować się bezpieczeństwem Polski. I my tu w parlamencie powinniśmy mówić o tym, jak ułatwiać pracę naszym służbom, ale te służby nie mogą walczyć z nami, z politykami, nie mogą walczyć z Polakami, bo oni są od tego, żeby chronili nasze bezpieczeństwo bez względu na poglądy polityczne. I to jest bardzo przykre i tak oczywiste, że Trzeba likwidować jakieś ustawy, trzeba pisać nowe ustawy, bo dzisiaj przecież w, w K P R M-ie znowu się komisja, że tak powiem, zawiązała w związku z tym, że tutaj w większości do tego inicjatywy nie było, zwołująca byłych i aktualnych oficerów służb, żeby określali, kto jest agentem rosyjskim, kto nie. Proszę państwa, na litość boską, przecież agentury miejsce jest w więzieniu, a nie ciągłemu łapaniu królika. No, to jest tak, że służby powinny działać kontrwywiadowcze, ale jeżeli już nawet zamykamy dwudziestu paru podejrzanych o szpiegostwo ludzi, to następna władza nie może ich zwalniać, tak jak to miało miejsce w październiku zeszłego roku. No po prostu nie może tak być. I tutaj mam apel do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Nie zajmujcie się, panowie, szczuciem jednych na drugich w Polsce, czy też nie, nie dawajcie się wykorzystywać panom Bodnarom i innym, tylko dlatego, że kariera wam przyświeca. Wam powinna Najjaśniejsza Rzeczpospolita przyświecać i jej dobro. Chrońcie Polaków bez względu na poglądy polityczne. Dziękuję.
Posła Michała Wawra, Konfederacja.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, nic nie mówi projekt obywatelski tak głośno i wyraźnie, jak przedstawiciel czy szef struktur wojewódzkich partii S L D i były poseł, otwierający prezentację tego projektu i układający tę prezentację według schematu podziękowań dla kolejnych osób nominowanych przez Lewicę do rządu, w tym kilkakrotnie powtórzone podziękowania dla pani minister Dziemianowicz-Bąk, która no doprawdy nie dowiedzieliśmy się z tego podziękowania, za co właściwie są to podziękowania, bo pani minister z racji pełnionej funkcji nie miała jeszcze z tym projektem nic wspólnego, a jeżeli w czasach przedministerialnych się nim zajmowała, no to również z wystąpienia pana Iwaniaka nie dowiedzieliśmy się, jaka była ta zasługa, bo pan Iwaniak był zajęty powtarzaniem tych podziękowań. Zostawmy jednak na boku tę spektakularną demonstrację obywatelskości projektu, jego oddolności i społeczności. Zajmijmy się meritum. Faktem jest, że ten projekt porusza problemy realne. Kondycja polskiego systemu ubezpieczeń społecznych, sytuacja majątkowa polskich emerytów to są sprawy poważne, sprawy realne, sprawy, którymi powinien zajmować się Sejm, powinien się zajmować rząd. Nie jest natomiast, nie jest natomiast dobrym rozwiązaniem prowadzenie prób naprawiania tego systemu i poprawiania sytuacji polskich emerytów w sposób polegający tylko na ustanawianiu kolejnych świadczeń, które mają zaskarbić wdzięczność emerytów wobec jednej czy drugiej partii, jednego czy drugiego rządu. Potrzebujemy rozwiązań systemowych, to znaczy takich rozwiązań, które nie tylko pomagają emerytom, ale również pozwalają spiąć budżet państwa i pozwalają ustanowić takie zasady finansowania określonych mechanizmów, określonych świadczeń, żeby te zasady, te mechanizmy były możliwe do finansowego podtrzymania w dłuższym czasie.
Tego niestety w tym projekcie nie znajdujemy. Jedynym fragmentem dotyczącym kondycji finansów państwa w kontekście propozycji renty wdowiej, no to jest wymagany formalnie, wymagany formalnie punkt mówiący o tym, jakie będą koszty tego świadczenia dla budżetu państwa. I ten punkt mówi, że będą to koszty gigantyczne, bo wynoszące trzynaście miliardów złotych. Z biegiem okoliczności jest to kwota bardzo podobna do tej, jaką co roku, od kiedy głosami Prawa i Sprawiedliwości zapadła taka decyzja, jaką budżet państwa przeznacza na finansowanie trzynastej emerytury. Gdyby ten projekt miał zastąpić trzynastą emeryturę, to byłoby to bardzo dobre rozwiązanie, dlatego że to zawsze jest dobre rozwiązanie, żeby powiązać świadczenia otrzymywane przez, przez daną osobę w u schyłku życia raczej z pracą, jaka ta osoba wykonywała przez całe życie, czy w tym wypadku z pracą, jaką wykonywał mąż czy żona tej osoby, tak, żeby po prostu z pracy męża korzystała wdowa po nim, żeby była dodatkowa motywacja, żeby przez całe życie ciężko pracować, odkładać pieniądze, płacić składki, tak, gromadzić, gromadzić zasoby na swoją emeryturę. To jest znacznie lepsze rozwiązanie niż trzynasta emerytura, która jest wypłacana według socjalistycznej zasady: proszę ustawić się w kolejce, jeden podchodzi za drugim, tysiak dla każdego, dziękuję, do domu, głosujcie na PiS. Natomiast niestety tego pomysłu, żeby zastąpić złe rozwiązanie rozwiązaniem systemowo trochę lepszym, w tym projekcie nie znajdujemy. Jest za to kontynuacja polityki świętego Mikołaja. Polityki polegającej na tym, że do istniejących już świadczeń, których bronimy jak niepodległości, tak, tutaj Platforma obiecująca, że nie, nigdy nic z szaleńczej, rozdawniczej polityki PiSu nie zmieni, nie odbierze, nie zabierze, chce jeszcze Platforma z Lewicą dokładać kolejne świadczenie, kolejny, um, kolejny ogromny wydatek budżetowy, który ktoś będzie musiał sfinansować. I w tym projekcie nie znajdujemy informacji o tym, kto go będzie finansował. Jeżeli traktujemy poważnie obietnicę Platformy, pseudoobietnicę, tak, że, że żadne świadczenie nie będzie zabrane, no to zostają tylko trzy możliwości. Albo będzie to sfinansowane z podwyżek podatków, albo będzie to sfinansowane z druku pieniądza, który przekłada się bezpośrednio na inflację, czego doświadczyliśmy w ostatnich latach, albo będzie to sfinansowane z pożyczek i kredytów, co jest ładną nazwą na przerzucenie kosztów tego programu, przerzucenie pieniędzy konsumowanych dzisiaj na nasze dzieci, które pożyczki zaciągnięte na poczet tych programów będą musiały pewnego dnia spłacać. I to jest pytanie, którego ja nie kieruję do przedstawicieli Komitetu Obywatelskiej Inicjatywy, nawet jeśli obywatelskość, obywatelskość tej inicjatywy jest w świetle dzisiejszych wystąpień cokolwiek kwestionowalna. Nie, to jest pytanie, które kieruję do posłów koalicji rządzącej. W toku prac nad tą ustawą, w toku prac nad każdym projektem ustawy, który przejdzie przez Sejm, Polacy mają prawo się dowiedzieć, kto za to zapłaci. I liczę, że państwo tego pytania w toku prac w komisji i na sali plenarnej będziecie w stanie udzielić. Kto za to zapłaci? W jaki sposób te trzynaście miliardów